I druga historia, słuchajcie, u Julii w mieszkaniu studenckim, w ogóle jak Wam kiedyś opowiadałam, jak to było, nie pamiętam, czy Wam opowiadałam, muszę Wam, muszę sobie zapisać, żeby Wam, żeby Wam opowiedzieć, najwyżej dwa razy będzie historia. W każdym razie naszukaliśmy się mieszkania, naszukaliśmy się mieszkania i okazało się, że w końcu mąż znalazł jakieś tam na O L X-ie. No i się okazało, że jak pojechali zapłacić za to mieszkanie, to się okazało, że ten pan kazał im nie przyjechać do Torunia, tylko przyjechać tam cztery pięć kilometrów pod naszym, pod naszą miejscowością, gdzie, gdzie mieszkamy. Byli zdziwieni, ale się okazało, że pan, pan faktycznie mieszka na wsi i ma kilka mieszkań w Toruniu i, i wynajmuje je studentom. No i było fajnie, bo, bo blisko i tak dalej, jakby coś załatwić. Więc, więc tak, taka szybka historia. No ale że Julii od pewnego czasu, w sumie to od, od samego początku, jest tak, że jak pada deszcz, a ma, także ma balkony nad balkonami, więc ten dach, który opiewa balkon, jest dość szeroki, bo ona naprawdę dość szeroki ma balkon. To jest taki, no powiem Wam, metr, nawet więcej niż metr, może metr, może więcej niż metr szerokości. No i długi balkon, bardzo dość długi, bo na, na ścianę trzymetrową, może tak być. No w każdym razie um, no dość szeroki i dość, dość długi, nie taki typowy balkon, więc po prostu nie wiem, jak to się dzieje, ale jak pada deszcz, to zalewa sąsiadów. Tak się odbija od, od tego drzwi balkonowych, że zalewa na dole sąsiadów. I to zalewa nie tak, że leci na balkon, tylko po prostu też im leci do domu. No i, i przez chwilę też Julka mówiła, że tam taki ala parkiet, bo to mieszkanie, słuchajcie, ten, ten, ten blok to ma tam z sześćdziesiąt lat, więc są jeszcze parkiety na, na tym, ale zniszczone strasznie. Więc ten parkiet zaczął też tam puchnąć. No i tam mąż podjechał któregoś dnia i silikonem zasilikonował. I było dobrze, słuchajcie, przez pół roku tam były ulewy i deszcze padały i nic się nie działo. Już sąsiedzi dostali swoje odszkodowanie. No i wszystko było w porządku. No i okazało się, słuchajcie, że, mm, że, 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 że znowu zaczął... A, no i spółdzielnia przyjechała, panowie spółdzielni tam za te, te pół roku. Jak tamci sąsiedzi dostali odszkodowanie, to przyjechała spółdzielnia stwierdzić, czy jest znowu wszystko w porządku. No przyjechali, odskrobali ten silikon, co mój mąż zasilikonował i zasilikonowali swoim silikonem. No i przyszła pierwsza ulewa, słuchajcie, Julia mówi, że tydzień nie minął, pierwsza ulewa przyszła, czy tam deszcz. No i znowu sąsiedzi dos-, wrzucili list do skrzynki, że po prostu ich zalewa. No i Julia mówi, dzwoni do, do tego właściciela i mówi, że no było dobrze, już nie jest i tak dalej, i tak dalej. No i pan się zdenerwował, ale powiedział, że coś z tym zrobi, może coś, coś pomyśli. No i Julia mi tylko powiedziała, że coś pomyśli. W każdym razie mm, W każdym razie, yy, słuchajcie, siedzę sobie, jest przed Wigilią, to jest chyba dwa dni przed Wigilią, jak sobie już siedzimy w pracy i tam coś dłubiemy, czekamy, aż będzie wolne. Wchodzi małżeństwo. Ja akurat tą dziewczynę znam, kojarzę z przypadkiem, kiedy pracowałam tam kilka prac wcześniej, to jest kuzynka właścicieli, więc często się widziałyśmy, poznałyśmy się. Potem nam się drogi rozeszły, no bo ja z, z, odeszłam z tej pracy, a ona dostała pracę w urzędzie miejskim, więc ja tam rzadko bywam. Ale nieraz tam się widzimy, to cześć, cześć, cześć. Nie gadamy, bo nie mamy kontaktu, ale na cześć jesteśmy, więc ona wchodzi. Ona wcześniej już też właśnie z mężem remontowali dom tutaj w mojej miejscowości. Więc wchodzi i ja mówię, no cześć mi, uśmiecham się, super, tak. Męża nie znam, więc do niego tylko się uśmiechnęłam, ale męża nie znam, do niej tam cześć, cześć, cześć. No i ona zadaje nam pytanie. Słuchajcie panie, takie mamy pytanie dziwne. Czy jeżeli podmywa sąsiadów, a jest wielkie zadaszenie, budynek jest stary, ale była w tamtym roku zrobiona elewacja, czy to jest możliwe, że zalewa to sąsiadów? Czy to jest możliwe, że jest jakaś nieszczelność okna, nieszczelność parapetu, chociaż tam parapetu nie ma, bo to są drzwi balkonowe, czy po prostu może być wina elewacji, bo mówi, że do tej pory jak zrobiono ele- przed elewacją było wszystko w porządku, zrobiono elewację w tamtym roku, cały czas powtarzam, że w tamtym roku, więc to mi wybiło z tropu, ale no jak pokiwałam głową i już miałam na końcu języka, słuchajcie, powiedzieć, że u mojej Julii w domku, w, w mieszkaniu jest ta sama sytuacja i mi się wydaje właśnie, że to jest okno. No ale nie powiedziałam, bo wtrącił się w, w tej chwili jej, jej mąż i powiedział, słuchajcie, bo tam mieszkają studentki, to jest mieszkanie w Toruniu. A, jakby pani mogła nam wyliczyć takie okno mniej więcej, no nie wiemy ile to tam, no ale no to jest dość duże, dwu, dwuskrzydłowe, jakieś półtora metra na dwa, dwa dwieście. No to koleżanka wyliczyła, no z tysiąc pięćset złotych, super, z wymianą. On mówi, no a dojazd do Torunia, no bo to mieszkanie w Toruniu. Słuchajcie, i mi się zapaliła lampka, Toruń, ta sama sytuacja, studentki. Mówię, ale to niemożliwe jest, no pana nie znam. Dobra, ale siedzę, już się, już się nie odezwałam, już nic nie powiedziałam, tylko pokiwałam głową a propos, że może być właśnie to, to, to awaria tego okna. Chociaż druga koleżanka się wcięła, chociaż zawsze powtarza, że nie powinno się wcinać między, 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 już to zrobiła któryś raz z rzędu, ale nieważne, między klienta a, a jak się coś mówi, można to później powiedzieć. W każdym razie, o już muszę do pracy iść, w każdym razie, mm, słuchajcie, yy, Zlepiłam fakty do siebie yy, i oni powiedzieli, że no to, to jeszcze będziemy w kontakcie, na pewno będziemy wymienić to okno i wtedy jak będzie nadal leciało, to się okazuje, że to się okaże, że trzeba to do gminy, do spółdzielni zgłosić, bo po prostu elewacja jest źle zrobiona i po prostu gdzieś leci elewacją po ścianie. I to nawet nie z ich mieszkania na tym drugim piętrze, tylko po prostu z dachu. No i tak dalej, i tak dalej. No i słuchajcie, ja zle-, oni poszli, ja skleiłam fakty i mówię do dziewczyn, słuchajcie, oni chyba mówią o mieszkaniu mojej Julii. Niemożliwe. Ja mówię, no dokładnie nie wiem, bo mówię, mężczyznę nie znam, a to mężczyzna oddawał mieszkanie Julii i Zbyszk-, Zbyszkowi, mojemu mężowi. Dziewczyna to nie wiedziałam, że to ona jest jej, jego żoną. I zadzwoniłam do Julii i ona mówi, tak, tak, to jest właśnie on, on tak właśnie wygląda. To jest pan Krzysztof. Ja mówię, no to zarąbiście, mówię, takie dziwne historie. Dzięki wielkie za uwagę, do usłyszenia. Pa, pa.